Siemanko wszystkim, z tej strony Miigao, a w tym filmie poruszymy sobie temat nowej aktualizacji dwadzieścia dwa kropka dziesięć, która dokładnie dzisiaj o godzinie ósmej rano została wprowadzona do gry Fortnite. To znaczy, że w tym filmie przedstawię wam wszystkie zmiany na wyspie, jakie pojawiły się po wcześniej wspomnianej aktualizacji wraz z nowymi przedmiotami, które na nią trafiły. Do tego omówimy sobie nowości fabularne, których na pewno nie zabrakło po tej aktualizacji oraz ogólnie pogadamy sobie o wszystkich tych najciekawszych zmianach. No a wy przed startem tego filmu nie zapomnijcie wpisać kodziku Migao dwa, tak jak te dwa kozaki na ekranie. Pamiętajcie też o subiku z dzwoneczkiem, to nie przegapicie kolejnych tak kozackich filmów, no i strzelcie tą łapkę w górę, a na pewno nie pożałujecie, no a my przejdźmy już do głównego tematu tego filmu na kanale. A więc jak sami dobrze wszyscy wiecie, dokładnie dzisiaj o godzinie ósmej rano do gry Fortnite w końcu po tych ostatnich dwóch tygodniach została dodana kolejna wielka, a co najważniejsze pierwsza aktualizacja sezonu czwartego wraz z pełną listą zmian i nowości, które pojawiły się w grze. Sama aktualizacja, jak już wspomniałem wcześniej, była pierwszą aktualizacją, więc to ona zaprezentowała nam pierwsze zmiany fabularne w sezonie czwartym, czyli ogólnie rozwinęła temat chromu i całej tej reszty, a to tylko część tego, co ona dodała do gry. Co jednak ciekawe, już dosłownie dzień przed samą aktualizacją pojawił się pewien błąd i twórcy gry przez to postanowili już dzień wcześniej o godzinie dwudziestej trzeciej w nocy wyłączyć serwery gry, a sama przerwa techniczna potrwała dokładnie dwanaście lub tam trzynaście godzin. Nie pamiętam ile dokładnie, ale była to jedna z pierwszych takich przerw, a wszystko to przez pewien błąd, którego niestety nie znam, a sama gra wystartowała około dziesiątej jedenastej, a zawartość, jaką gracze musieli pobrać, była w okolicy od dwóch do trzech gigabajtów. Z tego co pamiętam, to komputery miały dokładnie dwa gigabajty, a pozostałe konsole w okolicy dwóch, trzech, a nawet i czterech gigabajtów, więc zmian w tej aktualizacji powinno być naprawdę bardzo dużo, a wszystkie z nich zaczniemy sobie od omówienia zmian fabularnych, czyli chromu i wyspy. Jak sami dobrze wszyscy wiecie, przed aktualizacją wspomniałem wam, że na wyspie zajdzie mnóstwo zmian w temacie chromu i latających miejscówek i tak też się stało, a pierwszą z takich kluczowych zmian jest rozprzestrzenianie się chromu. Większość z was już wie o tym od samego początku tego sezonu, z mojego pierwszego filmu, w którym już dałem wam znać o tym, a dopiero po tej aktualizacji chrom rozprzestrzenił się dalej i nasza mapa Fortnite na obecną chwilę prezentuje się mniej więcej w taki oto sposób. Jak widać, lecąc od góry, chrom od tej aktualizacji przyjął cichą cieśninę, która wraz z jego pojawieniem postawiła niektóre budynki wyżej, a co ciekawe, sama latarnia morska przeskoczyła z jednej strony cichej cieśniny na drugą jej stronę. Wszystko to z powodu właśnie wcześniej wspomnianego chromu, który przejmuje tereny w tamtej okolicy, ale to też nie jest jedyne miejsce, które zostało zainfekowane przez chrom po dzisiejszej porannej wielkiej aktualizacji dwadzieścia dwa kropka dziesięć. Zaraz lekko pod cichą cieśniną i nad słodkim skrzyżowaniem domek, który totalnie nikomu nie przeszkadzał, również został zainfekowany przez chrom, a sama miejscówka teraz prezentuje się mniej więcej w taki oto sposób i jak widać nie zostało tam nic. Kolejna miejscówka, jaka została przyjęta w większości przez chrom, to słodkie skrzyżowanie, nad którym co ciekawe pojawił się również budynek z wykrzywionych wież oraz drugi nowy balon obok, a sama miejscówka prawie w całości stoi na dużym rusztowaniu i niestety po części została przejęta przez chrom. Miejscówkę tą również poznaliśmy już przed startem tej aktualizacji, więc zmiany to na pewno was nie zaskoczyły i są one bardzo ciekawe, ale to nie ostatnia miejscówka, jaka została zainfekowana przez chrom, bo taką samą zmianę przeszły neo wykrzywione na pustyni. Jest to ostatnia miejscówka, jaka otrzymała chrom po wcześniej wspomnianej aktualizacji, no i co ciekawe, sama miejscówka została postawiona w powietrzu i na całe szczęście nie będzie ona powoli pochłaniana przez tą oto substancję.
Do tego wszystkiego zaraz obok Neo Wykrzywionych został postawiony statek, o którym również mówiłem wam przed tą aktualizacją i sam statek przyleciał tam aż z lśniącej laguny, która jako pierwsza była zainfekowana przez tą oto substancję. Ostatnia ze zmian, które znaliśmy już przed tą aktualizacją, to nowe balony, które postawiły pewien punkt orientacyjny w powietrzu i mowa tutaj o tej stacji obok Herald, która prawie w całości przez chrom została postawiona w powietrzu na tych oto balonach. To jednak nie koniec zmian na wyspie, ponieważ zmiany po tej aktualizacji doczekały się również szemrane szyby, które teraz prezentują się w taki oto sposób i jak widać możemy tam spotkać jeden wielki domek wraz z taką mini farmą i to w sumie wszystko, co tam jest, a sama miejscówka głównie nawiązuje do Halloween. Do tego wszystkiego nad samą miejscówką pojawił się balon, który powędrował z jaskini Ubawu i znajduje się on obecnie w miejscu nad tą miejscówką i nadal znajduje się na niej skarbiec, a sam statek, tak jak pozostałe miejscówki na balonach, niebawem odleci z tamtego miejsca. Wszystkie te miejscówki, które są oraz które będą latały na balonach w trakcie trwania sezonu, będą przemieszczały się coraz dalej po niebie w celu oddalania się od miejscówek, które będą coraz bardziej niszczone przez tą oto substancję. Tak jak wspomniałem wcześniej, w tym sezonie zmian w temacie chromu, balonów i przemieszczania się miejscówek będzie naprawdę dużo i tak naprawdę po każdej dużej aktualizacji możecie spodziewać się takich dużych zmian na wyspie, jak te, które były w tej oto aktualizacji. W następnym update'cie podobne zmiany przejdzie Fort Jonesiego, do którego chrom bardzo mocno się zbliżył po tej aktualizacji i prawdopodobnie miejscówka ta niebawem dostanie wyższe rusztowania, a niektóre budynki uniosą się w powietrze na tych oto balonach. Do tego wszystkiego, jak dobrze wszyscy wiecie, od startu sezonu czwartego w grze Fortnite są skarbce na specjalne klucze, które są mega kozackie, no a co ciekawe, po tej aktualizacji do gry trafiły specjalne skrzynie na klucze, które wyświetlają się na minimapie po pierwszej strefie. Gdy gracz posiada klucz, może do niej podejść i na specjalnym hologramowym obrazku zostaną przedstawione wszystkie przedmioty, które znajdują się w skrzynce, tak więc sami możecie podjąć decyzję o tym, czy otworzycie tą skrzynkę, czy może jednak nie. Same skrzynki możecie znaleźć w różnych miejscach na wyspie, więc warto je otwierać i jest to dobre rozwiązanie, bo bardzo często klucze zostają w ekwipunku gracza, a tak to będą one w końcu na sto procent wykorzystywane. To jednak nie koniec zmian na wyspie, ponieważ poza zmianami fabularnymi i zmianami miejscówek w grze pojawiło lub dopiero pojawi się za tydzień nowa broń, którą pierwszy raz mogliśmy zobaczyć na zwiastunie i mowa tutaj o GoGunie. Jest to dokładnie ta broń przedstawiona w tle na zwiastunie i nie jestem pewny, czy jest ona na sto procent w grze, ale z informacji, jakie podają na Twitterze, to albo jest w grze, albo będzie dopiero za tydzień bezpośrednio na wyspie. Do tego wszystkiego do gry zostały przywrócone launchpady, które możecie teraz ponownie zdobyć w skrzynkach i sam przedmiot na obecną chwilę ma być dostępny przez kolejne dwa tygodnie, tak samo jak ta nowa broń o nazwie GoGun i nie wiemy, czy później będzie dalej w grze Fortnite. Poza nimi jednak do gry zostały przywrócone przedmioty z poprzedniego sezonu trzeciego i mowa tutaj o przyczepnej rękawicy, którą możecie teraz ponownie zdobyć w skrzynkach oraz luzem na ziemi w niektórych miejscach na wyspie. Co też ciekawe, do gry została dodana nowa wersja broni, która w niej już była i mowa tutaj o Cobra D M R, która tak samo jak poprzednie bronie możecie zdobyć w skrzynkach i występuje ona nawet w klasie mitycznej i można ją zdobyć tylko i wyłącznie z drzewek rzeczywistości posadzonych w górach.
Oczywiście wraz z dodaniem nowego D M R-a w wersji Cobra, stary D M R został przeniesiony do skarbca i gracze po prostu otrzymali nowego D M R-a w innym wyglądzie i lekko inną statystyką w zwykłych rozgrywkach. Co do zmian, które pojawiły się w lobby, to tutaj, żeby zobaczyć coś nowego, musimy zajrzeć do karnetu bojowego i zakładki z dodatkowymi przedmiotami, ponieważ po tej aktualizacji przedmioty te powinny być już dostępne w tamtym miejscu. Nie jestem do końca pewny, czy na pewno, bo przed aktualizacją była informacja, że dopiero w ten czwartek, więc jeżeli skórki te nadal nie będą dostępne w tamtym miejscu, będziecie mogli zobaczyć wszystkie z nich teraz w tle tego oto filmu. Jak widać, są to standardowe dodatkowe edycje stylów dla skinów, jakie pojawiają się w karnecie bojowym i nie różnią się one stylowo niczym jak style w poprzednich sezonach, ale tego już wszyscy się spodziewali przed startem tej oto aktualizacji. Poza tymi skinami jednak w plikach gry pojawiło się jeszcze kilka innych skinów oraz przedmiotów kosmetycznych, które niebawem trafią do sklepu z przedmiotami i możecie je zobaczyć teraz w tle tak samo tego oto filmu. To jednak nie koniec zmian oraz nowości, jakie pojawiły się w grze wraz z startem nowej aktualizacji, ponieważ teraz przyszła pora na wycieki, a ich również jest dość sporo, a pierwszy z nich dotyczy kolejnych mitycznych przedmiotów Marvela. Tym razem jednak twórcy gry po wprowadzeniu nowej aktualizacji postanowili zaktualizować mityczną rękawicę od Spidermana, co oznacza, że niebawem może powrócić do gry na wszystkich podstawowych trybach solo, duo, trio i oczywiście oddziały. Mam w końcu nadzieję, że dodadzą oni większość z supermocy, które zaktualizowali w ostatnim czasie, bo jak sami dobrze wszyscy wiecie z moich poprzednich odcinków, ostatnie trzy duże aktualizacje, które były w tej grze, aktualizowały coś w temacie supermocy Marvela, więc może on niebawem powrócić do gry w Fortnite. No i na sam koniec to do trybu kreatywnego twórcy gry postanowili wprowadzić auta prosto z gry Rocket League wraz z przedmiotami z tamtej gry i gracze samochodzikami tymi mogą bawić się dosłownie tak samo jak w tamtej grze na platformie Epic Games. Tak więc wyczekujcie niebawem nowych map na trybie kreatywnym na wzór gry z Rocket League'a, bo takie coś niebawem będzie można stworzyć i to nawet na około pięćdziesięciu graczy, a wszystko to zależy tylko od tego, czy ktoś stworzy taką wyspę i ją po prostu opublikuje. No a jeżeli ten odcinek wam się spodobał, to fajnie będzie, jak zostawicie pod nim łapeczkę do góry, przynajmniej trafi on do większego grona odbiorców. Pamiętajcie też o subiku z dzwoneczkiem, to nie przegapicie kolejnych tak kozackich filmów na kanale Miigao. No i pamiętajcie też o kodziku Miigao dwa, tak jak te dwa kozaki, które pojawiły się na samym początku tego oto filmu. No i co, to chyba wszystko w dzisiejszym materiale. W komentarzach dajcie koniecznie znać, co sądzicie ogólnie o zmianach i nowościach, jakie zostały dodane do gry po najnowszej pierwszej aktualizacji dwadzieścia dwa kropka dziesięć i która z tych nowości podoba wam się najbardziej. A ja wam dziękuję za oglądanie filmu i widzimy się dzisiaj na live około godziny dwudziestej pierwszej. Yo!